Trzeci wymiar szybownictwa.
Zacząłem latać w 1981 roku w Aeroklubie Gdańskim pod skrzydłami i opieką instruktora Bohdana Lausa, bardzo doświadczonego pilota. Impulsem był kolega, który stwierdził, że no co, może spróbujemy. Oczywiście wcześniej interesowałem się jakąś historią lotnictwa, jakimiś tego typu rzeczami, ale nigdy wcześniej na lotnisku nie byłem, nigdy nie byłem modelarzem. Zatem pierwsze kroki to było od razu szybownictwo.
To widzę jako totalne oderwanie od spraw przyziemnych. I to absolutnie i dosłownie, i w przenośni, dlatego że w momencie, gdy startuję, to przestają mnie obchodzić rzeczy, które zostawiam za sobą. Mam świadomość, wiem, że jestem w środowisku, które nie jest przeznaczone dla człowieka. Ten żywioł zagarnęliśmy niejako siłą przy użyciu sprzętu technicznego i wiem, że muszę całkowicie poświęcić się temu, żeby się dowieść z powrotem bezpiecznie na ziemię. Więc myślę tylko i wyłącznie o lataniu. Nie ma czasu na rozpamiętywanie, że szef mnie zdenerwował, że rata za kredyt hipoteczny mi podskoczyła. Nie ma na to miejsca. Po prostu mam skutecznie wykonać lot.
Człowiek z reguły chodzi przy ziemi, wpatrzony w tę ziemię. Dopiero po oderwaniu się od niej nagle stwierdza, że ma przed sobą ogrom. Niesamowite zjawiska przyrodnicze. Widzi dalej, widzi więcej. Nagle okazuje się, że gdzieś tam obok, wydawałoby się, a w odległości wielu kilometrów przelatuje samolot. Jest on niżej, wyżej, obok są ptaki, przepięknie szybujące bociany, które szybowca się nie boją. Rzeczy, których na ogół codziennie nie widzimy.
Zatem człowiek jest wzbogacony o doświadczenia, których pewnie nigdy w inny sposób nie byłby w stanie doznać.
Czuję się niesamowitą perspektywę, taką, jakiej nie dostrzeże żaden człowiek stąpający zwyczajnie po ziemi, ale ani nawet człowiek, który leci samolotem rejsowym i widzi świat tylko przez to małe okienko, jeszcze pewnie z trzeciego rzędu, ewentualnie leci nad chmurami. To jak się układają na ziemi cienie, jak widać odcienie roślin, widać lasy, widać rzeki. Ja przeżyłem szok, widząc pierwszy raz swoje miasto z góry. Myślałem, że je znam, myślałem, że wiem, gdzie mieszkam. Naprawdę chwilę mi zajęło znalezienie swojego domu, odnalezienie swoich własnych znanych zakątków, znanych ulic.
Po 16 latach latania jakoś ten trzeci wymiar i to odbieranie świata z góry trochę zanika. To już staje się trochę rutyną, trochę chlebem powszednim, trochę przyzwyczajeniem, w dużej części staje się życiem po prostu, więc zupełnie już o tym nie myślę, ale czasem, kiedy latam z pasażerami, kiedy zabieram na pokład kogoś pierwszy raz, wtedy widzę, jak oni reagują i widzę, że to są naprawdę duże emocje i przypominam sobie, jak to było na początku.
Samo zderzenie się już w pierwszym momencie właśnie z tym innym, tym trzecim wymiarem w powietrzu było niesamowitym przeżyciem, kiedy zobaczyłem, że to się nie dzieje tylko na płaszczyźnie takiej prostej, ale jest to zawieszone w przestrzeni. Niesamowite jest to przeżycie, szczególnie za pierwszym razem.
Startujemy za wyciągarką. Urządzenie takie startowe, które ma około 250 koni mocy i przyspieszy nas od 0 do setki w niecałe 4 sekundy. Słychać takie trzaski, to jest naprężająca się lina. I za 4 sekundy będziemy mieli 100 na godzinę od momentu ruszenia. To ruszamy powolutku. 121, 122, 123 i już mamy setkę.
Nauczyć się tego może każdy, rzecz jest prosta, aczkolwiek, jak mówili starzy instruktorzy, wymaga pewnego drygu. Na początku idzie to ciężko, na początku jest ciężko zapanować nad właściwymi ruchami, aby ruch sterem był wystarczający, aby zatrzymać go w porę. Ale po jakimś czasie nagle nie wiadomo skąd przychodzi to tak, że ten uczeń, ten pilot, który dopiero zaczyna, nagle stwierdza, że to jest proste, że już nie myślimy o tym, że ja mam wcisnąć teraz nogę, przesunąć drążek sterowy, tylko po prostu robię to i o tyle, o ile trzeba.
Nie zapomnę szkolenia z nauki lotu za holem. Kiedy bujałem się za holówką, przestawiałem jej ogon po całym niebie I już myślałem, że ja nie jestem w stanie tej sztuki opanować. Nadszedł lot, w którym nagle wszystko się uspokoiło. To musi człowiekowi wejść nie w rozum, a w odruchy. Nie możemy myśleć, co ja mam teraz wykonać, zastanowić się, jak przestawić kończyny, za pomocą tych kończyn przestawić stery, osiągnąć zamierzony efekt tego sterowania, a potem znowu pomyśleć, jak ten efekt zatrzymać, wykorzystać i wycofać stery. To musi się dziać 2 razy, 3, 4 razy szybciej. To musi być po prostu latanie na odruchach, jak to mówią. I to się wyrabia doświadczeniem.
Każdy pilot po zdobyciu licencji, po zdobyciu uprawnień do odzyskiwania wysokości, po nauce lotów w niebezpiecznych sytuacjach, ponieważ w odróżnieniu od nauki jazdy samochodem tu uczy się trudnych sytuacji, w których pilot może się znaleźć, chce czegoś więcej. Chce współzawodnictwa, chce porównać się z kolegami, niekoniecznie z kolegami z kraju, również z kolegami z zagranicy.
Specyfika latania na zawodach jest też trochę trudna i męcząca, bo z jednej strony ja traktuję latanie jako formę też odpoczynku, ale jak się idzie na zawody, to tam jest tak naprawdę ciężka praca.
Opisanych jest kilka metod, ja znam tylko jedną, doświadczenie. Osoba, która jest wlatana w szybowiec, jest osobą, która ma nalatanych kilkanaście godzin więcej, zawsze lepiej wykorzysta komin. No to widać po młodych ludziach, jak spadają z termiki, a przyjdzie jakiś człowiek, który lata od kilkunastu lat, pokręci się na starcie, wsiądzie w jakiś szybowiec, wystartuje. Wszyscy młodzi spadają, a on wisi gdzieś na jakichś marnych noszeniach i on to potrafi wykorzystać. To jest właśnie doświadczenie, to samo, co się mówi o ludziach, że wisi na nazwisku.